Po parysku podcast. Myśli, życie i okruszki prosto z Paryża.
Adam Chowański.
Zuzanna Czołnowska.
I Jacek Mulczyk-Skarżyński zapraszają na odcinek.
Poranek. Słuchajcie, sobota rano. Nowy odcinek.
9 rano w każdą sobotę jest po parysku. No tak to jest.
Ale to jest poranek?
To jest bardzo poranny poranek. 9 rano dla mnie to jest niemalże środek nocy. Ja nie wstaję przed 9.
No to tym się różnimy. Wiesz, ja jednak...
Albo macie pieska.
No...
Piesek ma swoje życie i piesek poranek, noc, północ. Piesek ma potrzeby.
Ale jeśli chodzi o ludzi i taki ludzki poranek, to rzeczywiście w Paryżu on jest zdecydowanie później niż na przykład w Polsce.
Mhm.
Też z racji położenia to wschód słońca jest tak średnio o godzinę później niż
Tak.
Aha.
na przykład w Warszawie, więc często tutaj godzina 7 to jest ciemno, zwłaszcza zimą,
No to jest...
A zimą to już w ogóle.
to już w ogóle.
Ja pamiętam, słuchajcie, już mówiliśmy o tym, miałam taki epizod pracy w szkole, nie? Więc zaczynaliśmy zajęcia, ja musiałam być około 9 już na miejscu. I to było tak, że mówimy o porze zimowej, więc ja wchodziłam do metra, było ciemno, wychodziłam z metra za 15 dziewiąta i dalej było ciemno.
O Jezu, no to smutne.
Więc no to jest, to nie jest łatwe. Poranki nie są łatwe.
W Paryżu, poranki w Paryżu.
No...
Ale taka 10 to jest taki poranek paryski, gdzie tak rzeczywiście już to życie wraca na ulicę. Ja często delektuję się wczesną porą, bo nie ma ludzi. I to nawet na przykład na Montmartre godzina 8 do 9 jest pusto. Że nawet turystów nie ma.
No, wiesz, no oni też jednak muszą
To jest dziwne.
Są na wakacjach, więc jakby no, dajmy im żyć,
pospać.
Śpią.
nie?
Tak, no, tym bardziej, że wiesz, niektóre rzeczy, niektóre miejsca są jeszcze zamknięte, więc bądź co bądź.
No i ludzie chyba wolą tak w tłumie jednak sobie posiedzieć, nie?
No tak, no. No tak, a tylko ty jesteś taki, że lubisz, kiedy nie ma ludzi, więc no, ale chciałem ci powiedzieć ci też, że o 10 to już ludzie niektórzy zaczęli pracę.
Pobyć, takie mam wrażenie. No
No tak, no ale to i w Paryżu, i w Warszawie, ale na przykład...
ja wtedy delektuję się porankiem. <laughs>
Ale w Warszawie i tak zaczyna się pracę wcześniej. W Polsce zaczyna się pracę zdecydowanie o innej porze niż w Paryżu.
Tak. Tak.
Ja się nawstawałem w swoim życiu. To teraz właśnie jadę z tym rytmem paryskim. 10, kawa, zaczynam dzień.
No.
Ja jestem ten sam team co Adaś.
Nie no, ja wam bardzo kibicuję i bardzo się cieszę, że macie takie możliwości, że wam życie usłane jest różami i croissantami. Nie wszyscy tak mają. Ja zdecydowanie wolę poranki paryskie niż wieczory. Bo wieczór to już jest się człowiek zmęczony tymi wszystkimi bodźcami, tym wszystkim, co się wydarzyło w ciągu dnia i chce się zanurzyć w tym spokoju domowym, mam wrażenie. A poranek jest taki ekscytujący w Paryżu.
No ja o poranku jestem zmęczony <laughs> często.
Ja absolutnie. <laughs> Ja znowu Team Adaś. Poranki dla mnie są dlatego trudne, że ja potrzebuję dłuższego czasu, żeby wyjść z tej fazy snu i odpoczynku i mentalnie i fizycznie nastawić się na to, że teraz dzień się zaczyna i życie musi się toczyć. A natomiast właśnie wieczorem to już jestem taka, wiecie, w takiej fazie okej, teraz dalej mogę żyć.
To ty jesteś taką ćmą barową, ale zwróćcie uwagę.
Ale chodzę spać wcześniej, tak, bo muszę dużo, dużo czasu się regeneruję.
Aha. No widzisz, ale ciekawe, ale z drugiej strony przecież śniadanie po parysku jest takie super.
Ale tak, ale wolę wieczory rzeczywiście.
Ten croissancik.
No ale w biegu z kawą przy kontuarze w barze, więc...
Albo często brak śniadania.
Bo fajne śniadanie paryskie, no to jest właśnie takie w weekendzik, taki brunch z przyjaciółmi, gdzieś w mieście i na to jest czas, ale tak codzienny poranek w Paryżu i to śniadanie poranne, no bo wieczornego nie ma, <laughs> to jest właśnie, to jest kawa w biegu.
No to jest kawa w biegu. No, z kubkiem do metra i tam się spędza śniadanie i poranek. Ale rzeczywiście jak ktoś przyjeżdża, to może sobie celebrować i właśnie typowo paryski poranek sobie zaserwować,
Celebrować. Z sokiem pomarańczowym w berecie, nie?
który tak naprawdę jest tylko dla turystów.
Ale Jacek, powiedz, co ty robisz w porankach, bo widzę, że próbujesz coś przeforsować.
Ja próbuję przeforsować ten poranek, prawda, to nie ja wymyśliłem ten temat, ale staram się jak mogę go podkręcić i jestem fanem poranków, ponieważ mam wrażenie, że rano jestem bardziej produktywny, mam więcej pomysłów, mam więcej energii, pomimo tego, że oczywiście trzeba się zwlec z łóżka i się rozprostować, ale jednak to jest nadzieja na nowy dzień. Dla mnie, kiedy włączam ekspres do kawy, leje się ta kawa do filiżanki, ja już czuję tę energię i wiesz, wyciągam sobie croissanta z migdałami, świeżo wypieczonego, jeszcze kupiony, kiedy dopiero się piekarnia otworzyła, jeszcze jestem jednym z pierwszych klientów, to dla mnie to jest po prostu
Brzmi jak koszmar.
<laughs> No.
<laughs> Pierwszy klient w piekarni, nie?
<laughs> jeszcze ciemno, a ja już croissanta sobie zasuwam, no. I jest
Jesteś pewnie nieulubionym klientem piekarni, takim, albo takim na rozruch właśnie, nie?
O, przyszedł.
taki jest
<laughs> Znowu.
Trzeba pracować.
Nie wiem, czy osoby, które nas słuchają, będą z wami się zgadzać, czy bardziej ze mną. Zobaczymy.
Ale rzeczywiście jest specyficzny, taki wręcz literacki zapach poranków w Paryżu. Jak się idzie ulicami, dopiero właśnie się miasto budzi, najwięcej jest piesków na spacerku i osoby sprzątające ulice.
I ja.
I ty w pełen w skowronkach i w ogóle kochający świat i wszystkich, ale też unosi się zapach taki maślany. I to jest niesamowite, bo zawsze mi się wydawało, że to jest taki opis, wiecie, bardziej wymyślony przez AI, nie?
Tak.
Tak, takie literackie.
Że zapach kawy i maślanych croissantów, a tak jest.
Jak się mija te kawiarnie, to wręcz bucha ten odór słodyczy i masła.
Jest.
Tak.
Dla mnie zapach poranka paryskiego to jest ciekawy zapach i dopiero niedawno sobie zdałam z niego sprawę, jak bardzo jest specyficzny. To jest zapach wody, która się rzeczywiście toczy
Po chodnikach, po...
po chodnikach, bo to jest ta woda, która oczyszcza rzeczywiście miasto, ale to ona ma swój zapach i naprawdę i do tego jeszcze dźwięk, do tego chodzi taki bulgotanie,
Tak.
Tak. A mnie to zastanawiało właśnie.
bulgotanie.
Zawsze myślałem, że to jest bardzo takie nieekologiczne, nie? Że ta woda
Mhm.
Bo to jest woda pitna, nie?
często... Nie, właśnie są dwa obiegi w Paryżu.
Ale część z nich jest pitna, część...
To nie jest pitna woda.
Nie, nie, nie.
Ta nie jest pitna?
Na 100%, ja to sprawdzałem. W Paryżu są dwa obiegi takie wodociągowe, że są rury właśnie wody pitnej, które dostarczane są do mieszkań i osobny jest cały tam system takiej wody gospodarczej, powiedzmy, która jest do zraszania, do mycia miasta, do gaszenia pożarów i właśnie, że są dwa osobne jakby takie systemy.
Okej. No to dobrze, to mnie to uspokaja. Mhm.
Mhm.
I to mnie też uspokoiło, bo na początku myślałem, co ta woda tak leci, nie? A to wiecie, jest w ogóle obieg zamknięty, więc ta woda tam sobie krąży, nie?
No.
Jest oczyszczana i tak z braku laku i dalej, nie?
Tak.
Jest wylewana i ludzie z niej korzystają.
Ja chciałem powiedzieć, że wspomnieliście o wodzie, o zapachu masła i wszystkiego. Ja sobie przypomniałem, że ostatnio szedłem sobie właśnie porankiem, zrobiłem sobie notatkę tego, co czuję.
Mhm.
I mogę wam przeczytać, jeżeli chcecie.
Podziel się z nami, no
No,
Dobrze.
bardzo chętnie.
jasne.
Obudziła mnie mgła, która jak nić pajęcza przewlekała się między latarniami. Croissanty wychodziły z pieca. Ostatnie śmiechy kochanków, podchmielonych wyznaniami, gasły w porannej rosie. A gdyby tak zapomnieć się w pościeli i zniknąć przed światem?
Wow. Jakiś ukryty
Takie coś, no.
Ale to jest bardzo ładne.
talent.
Ale ja tutaj chciałam podkreślić, że a może tak zapomnieć się w pościeli i tu bym zamknęła i zaczęła też na tym.
<laughs>
Po prostu nie wychodźmy porankami z domu.
No ja też bym na tym poprzestał.
<laughs>
Czyli jednak znowu idź w swoje.
Jacek, ale wiesz co, to jest bardzo ładne, co napisałeś, bo te poranki oczywiście no, są takie, jakie my chcemy, żeby były, więc jakby mamy inny z Adasiem, inny masz ty, ale są na pewno bardzo takie wielowymiarowe i gdy tylko mamy ten moment, żeby nad tym się zatrzymać, to naprawdę tam wszystkie zmysły wchodzą, nie? Właśnie i ten zapach, i smak.
Dźwięk, to, że ktoś zaczyna, włącza telewizor rano, jedni jeszcze kończą rozmowy, które zaczęli w nocy.
Prawie wydaje mi się, że ja nie lubię tych poranków też dlatego, że ja nie lubię się spieszyć, a dla mnie poranki są jakoś tak nierozłącznie rzeczywiście związane z pośpiechem. Bo jest jakaś tam, jest ten rytm życia, a ja nienawidzę się spieszyć i też nienawidzę się spóźniać, a spóźniam się często, więc to wiecie, taki no, sam...
Jakbyś wstawała wcześniej, o 6:00, to byś się nie spóźniała i byś nie musiała się śpieszyć.
Ale nie mogę, nie
Tyle ci powiem.
mogę, nie, proszę.
<laughs>
Ja wstaję raz w tygodniu wcześniej, w piątki i wystarczy.
Tak, to jest słynna godzina 8, kiedy zaczyna się pilates.
O Boże, okropne. <laughs> Ale robię to. No i ale potem rzeczywiście jest przyjemnie. I tutaj rzeczywiście znowu, Jacek, niech będzie, przyznam Ci rację, jak sobie wracam, wychodzę sobie z tych zajęć i właśnie pachną te bułeczki. I ludzie bardzo powoli spieszą się do pracy, ale powoli się spieszą. I te pieseczki sobie chodzą. Tak, no to jest taka ładna jest ta godzina, ale nie na tyle ładna, żebym wstawała częściej niż raz w tygodniu.
Mm.
I też o tej porze ruch właśnie nie jest na powierzchni ziemi, tylko pod ziemią. Tam jest więcej ludzi, wszyscy się kłębią
Tak, bo cała ta komunikacja do pracy.
w metrze, nie?
Mhm.
I wtedy jest dla mnie najgorzej. Po prostu jak gdzieś muszę w tych godzinach się przemieszczać, to jest koszmar. Ale u góry jest bardzo znośnie, bo wręcz tak jak mówiłem, że w tych zakątkach bardzo turystycznych jest po prostu pusto. I wstający dzień, jak nieraz uda mi się właśnie zwlec z łóżka, żeby pobiegać, to kocham właśnie tę porę. Mi się też to rozregulowało, bo ja teraz po nocach piszę. Może nie tak pięknie jak Jacek, ale kopsnij mi ten tekst, wrzucę do swojej książki.
Ale weź go tam tylko oznacz, nie? Nie, nie.
A tam.
Widzisz, tak to jest w
<laughs>
No, mały przypis chociaż.
rodzinie.
Bo z tym Paryżem o poranku jest trochę tak, że otwiera wrota do przestrzeni, do której tak naprawdę na co dzień nie ma wglądu, bo można zobaczyć, jak są dostawy do sklepów, można zobaczyć, jak piekarze bagietki wkładają na półki, jak właśnie otwierają się różne te małe lokalne biznesy i właśnie ci sprzątacze, którzy dbają o to, żeby w końcu było ładnie po nocach imprezowych i wieczorach gdzieś tam na mieście. Więc rzeczywiście ten Paryż poranny jest zupełnie inny, jest no taki trochę magiczny, taki właśnie taki backstage miasta, które potem właśnie tą wielką sceną zachwyca, nie?
To takie kulisy życia trochę.
Tak, tak.
Ja mam do Was pytanie, jakie by było dla Was miejsce idealne na poranek, na powitanie słońca w Paryżu? Coś takiego miejsce takie, które normalnie jest oblężone przez turystów i możecie sobie pozwolić na to, że spędzicie tam miejsce sami?
Słuchajcie, no to ja wam powiem, bo mi w ogóle tak mój były chłopak na randkę raz zabrał.
Francuz?
Francuz, no.
Aż to.
No. Zabrał mnie specjalnie na wschód słońca, słuchajcie. No, to wiele mnie kosztowało.
To... No właśnie.
Poszliśmy, bo było w okolicy tam, gdzie on mieszkał. Poszliśmy obejrzeć wschód słońca w tym takim, znaczy w parku Buttes-Chaumont w 19 dzielnicy, na tym wzgórzu, gdzie jest to taka
Świątynia. Tak,
Tak,
Sybilli, jakoś tak,
tak, tak.
tak.
no. Więc i nie było zupełnie nikogo. To było latem, więc park był otwarty wtedy rano.
O.
I naprawdę było bardzo, bardzo miło.
I te papugi latały wokół was.
Tak, no wszystko, no po prostu jak w Disneyu, słuchajcie.
Ojej.
No i to słońce wstawało nad widokiem, nad całą panoramą Paryża. No ale to pamiętam, to był jedyny raz, że wstałam rzeczywiście dla chłopa tak wcześnie.
I do świątyni
No.
Dajcie spokój.
Sybilli.
No, ale widzisz, i to nie pomogło.
Ale dobra, ale mam wspomnienie. No były chłopak, nie?
No były. No chociaż tyle, że były wspomnienie dobre.
Były.
Adam? Jakieś miejsce, które marzy ci się albo chciałbyś odwiedzić właśnie o poranku?
Nie musi mi się marzyć, bo wystarczy po prostu wstać wcześniej i pokręcić się po uliczkach Montmartre. I to jest w ogóle niesamowite, bo zazwyczaj, zwłaszcza w weekendy, tu są setki ludzi, tysiące, a właśnie godzina 8, 9 praktycznie nikogo nie ma. I tak nawet z zegarkiem w ręku sprawdzałem, że tłumy pod bazyliką Sacré-Cœur zaczynają się tak właśnie 9 z minutami.
O.
Więc tam zazwyczaj jest po prostu rój ludzi, a o poranku można, i jest panorama na Paryż, więc można być praktycznie samemu, bądź samej.
Tak. Tak. O poranku, ale właśnie też to jest takie wrażliwa godzina, mam wrażenie, ponieważ ja kiedyś chciałem zrobić sobie wschód słońca z Hektorkiem, bo nie mogłem spać, więc pomyślałem sobie, a jest jeszcze ciemno, to pójdziemy sobie zrobić wschód słońca właśnie z panoramą na Paryż ze schodów Sacré-Cœur i poszliśmy tam, ale niestety to było za wcześnie, bo to jeszcze był czas tej imprezy, dobitków imprezowych, więc było mnóstwo osób podchmielonych, którzy już siedzieli tacy zmęczeni życiem i jeszcze nie było tego magicznego poranka. Ale w ogóle chciałem powiedzieć wam, że dla mnie, jak tak sobie myślę, poranek w Paryżu, to mi się bardziej kojarzy lewy brzeg Sekwany. Ten południowy Paryż bardziej niż północny.
A dlaczego?
Nie wiem, jakoś takie mam wrażenie, że im dalej na północ, to tym bardziej impreza. Że...
Bo ja myślałam bardziej, że im bardziej na północ, tym bardziej klasa pracownicza. Wstajemy do pracy, do roboty i tak dalej,
A nie.
No.
a na południu możemy sobie pozwolić na luksus długich, eleganckich poranków właśnie przy kawie i croissantach.
Może, no nie.
Zwłaszcza, że tam jest duży ośrodek akademicki, mnóstwo studentów, więc też mają inny poranek o innych porach, bo się spieszą na przykład na zajęcia poranne, albo i nie. Albo przedłużają sobie na przykład śniadanka
Bo co? I robią sobie wagary.
na placu Sorbony. To jest super miejsce, żeby powagarować.
O. No powiem ci, że ja bym tam powagarował zdecydowanie.
<laughs> Na przykład wiem, że Maria Skłodowska nie wagarowała. Była tak pilną studentką i nie kusił jej plac Sorbony, który często odwiedzała, przechodząc do uczelni. Więc ona po prostu poświęcała się totalnie nauce.
Maria ci się zwierzała, rozumiem. To nie są <laughs> pisma, które ktoś udostępnił, tylko to jest rzeczywiście z pierwszej ręki info.
Tak,
Maria nie była wagarowiczką.
opowiadała mi. <laughs> Ja teraz czytam jej biografię, kilka biografii w sumie i jestem jakby na bieżąco z jej życiem. I ona do tego stopnia na początku, jak przyjechała do Paryża, to mieszkała u swojej siostry i szwagra w dziewiętnastce, ale wytrzymała tam tylko 10 miesięcy i właśnie później zamieszkała sama w klitce z jednym oknem na poddaszu, ale po to, żeby nic jej nie rozpraszało. Więc ona miała poranki Pracowite. Pewnie tak wstawała tak jak ty, Jacek.
A,
Pełna w skowronkach, biegła na zajęcia.
promieniście.
Tak, po wiedzę. <laughs>
Nakarmiłaś tą wiedzą.
No i jak skończyła, więc to może jest rozwiązanie.
A, okej.
Zuza, no, może my się musimy wziąć za siebie i wstawać o porankach.
Może Jacek dobrze skończy, a my...
No, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, więc wiecie, no tak to jest.
Mhm. No słuchajcie, no, nam daje na przykład wspaniały artykuł z dziennika francuskiego, bardzo znanego Le Figaro. Wspaniały artykuł, znalazłam go zupełnie przypadkiem, który nam daje całą listę, tam chyba 20 aż było pozycji, aktywności, rzeczy do zrobienia o poranku w Paryżu. I nie wiem, czy Was to interesuje, chcecie o tym posłuchać?
Bardzo ciekawy jestem, zwłaszcza, że Le Figaro jest takie bardzo konserwatywne, nie?
No, bardziej konserwatywne niż Le Monde.
Na przykład.
A może niekoniecznie.
A, no słuchajcie.
A, to...
No słuchajcie, pierwsza pozycja z tej listy to jest zrewanżować się przy stoliku brydżowym w klubie, <laughs> w kasynie, przy placu Clichy.
O poranku.
Tam jest kilka kasyn, no i tam pójść o poranku i dokonać rewanżu po prostu w grze w karty.
O proszę.
I to jest, słuchajcie, to jest legitny artykuł, nie?
A z którego roku to jest?
13 kwietnia 2016, 11:11.
<laughs> To dosyć aktualne. Ale
No, dziewięcioletni, niech będzie, dziesięcioletni.
Cóż to jest w dziejach świata?
No ale, no więc właśnie, więc jakby tak, jak już tą partyjkę rozegramy, zrewanżujemy się, odegramy się, to następnie idziemy do plazy Ateny, do hotelu.
to...
No właśnie, to jest taki...
No mamy trochę daleko, bo to jest już po drugiej stronie Sekwany, nie? No ale jak już się tam przemieścimy, no ale odegraliśmy się właśnie.
Tam jest drogo. A, rzeczywiście.
To był rewanż. I tam oglądamy pracę florystów, którzy na nowo dekorują po ciężkiej nocy całe lobby hotelowe i restauracje i przy okazji załapiemy się na śniadanie.
Czyli my tam idziemy i siedzimy sobie w lobby i sobie tam popijamy ewentualnie kawusię, którą dostajemy za darmo, czy...
Tak, tak, tak. Znaczy, no nie wspomnieli. Wydaje mi, znaczy, myślę, że może pracownicy Le Figaro jak najbardziej. No my może musimy zapłacić. No.
Ale jakie to wszystko jest takie właśnie bardzo très seizième, nie?
Tak, to jest takie...
Takie bardzo szesnastkowe, czyli bardzo dla tej warstwy burżuazji, mieszczaństwa zamożnego z dzielnicy szesnastej.
Ale które idzie do 17 dzielnicy albo do 18, żeby się odegrać w kasynie.
Tak i potem mamy jeszcze kolejną drogę do przebycia, bo wracamy, słuchajcie, <laughs> w okolice dziewiątki, osiemnastki i idziemy na gofra bez glutenu w knajpie, no nie wiem, może to jest piekarnia La Crème de Paris.
O.
Nie wiem, czy ona istnieje, no ale w 16 roku była i podobno no tam trzeba jeść gofry bezglutenowe.
Okej. Kurczę, nigdy nie słyszałem o takiej, ale wiecie, no może już jej nie ma, biedna. No. Już bezglutenowe rzeczy w Paryżu to nie jest łatwy biznes, mam wrażenie, no.
Ale słuchajcie, jakby to noc się jeszcze, poranek się jeszcze nie kończy, noc się skończy, ale poranek dopiero się zaczyna. Więc następnie, ja nie żartuję, to jest naprawdę artykuł, który jest opublikowany i który można przeczytać. Następnie idziemy tak nostalgicznie napić się, ponieważ już zjedliśmy, wiecie, te gofry, to śniadanie, całą Resztę.
No tak.
Chcemy wypić koktajl. Koktajl, który jest no właśnie nostalgicznie słynny i historycznie naładowany, o nazwie Chirac 95, Chirac 95. I jest to koktajl. <laughs> Co jest w środku? Już Ci mówię. On jest na bazie calvadosu i soku jabłkowego.
Dużo jabłek.
Tak się żyje.
Jest bardzo jabłkowy i
Tak się żyje w tej szesnastce.
znaczy akurat ten klub to nie wiem, gdzie on jest, nazywa się Castor Club.
Czyli u bobra.
Tak.
No ciekawe, że bobry tak te jabłka lubią.
No więc tam pijemy tego Chiraca. No i myślę, że też nadchodzi moment, żeby jednak trochę odpocząć, więc
Się nachodziliśmy przecież.
nachodziliśmy się, najedliśmy się, napiliśmy, więc trzeba też się trochę zdrzemnąć i najlepiej się zdrzemnąć, a najlepiej też się w ogóle obudzić w prześcieradłach, w pięknej pościeli, w hotelu Molitor, moi drodzy, gdzieżby indziej.
No to też daleko.
No musimy się przemieszczać. Jakby, słuchajcie, no Paryż jest imprezą, Paryż żyje, Paryż cały czas się rusza, my nie możemy spocząć, więc jakby w tym Molitorze budzimy się, podziwiamy wschód słońca, napisano nam tak, i następnie idziemy w okolice Raspail, więc
Tak. Budzimy się w Molitorze, tam jest taki piękny basen, że to jest dziwne, że nie skorzystaliśmy z tego, żeby zanurkować w tym basenie.
nie, bo mamy dużo pracy.
A poranek krótki, więc nie ma czasu na basen.
No właśnie. Ajajaj.
Zwłaszcza po Calvadosie nie wolno.
Też racja, nie wypada.
Więc teraz będziemy obserwować,
Już turystów obserwowaliśmy.
a teraz będziemy obserwować sprzedawców na targu, właśnie Raspail to jest duży targ, jak będą wyładowywać swoje furgonetki z warzywami bio.
Pasjonujące.
Więc no, słuchajcie, no
Ale to tak brzmi taką właśnie wyższą klasą, która patrzy z ciekawsko-toksycznym spojrzeniem, z lekką dozą wyższości.
takie podglądactwo, nie?
Tak, takie, o, zobaczę sobie, jak ten świat tak z zewnątrz wygląda.
Tych ludzi, tych moich ludzi, którzy na co dzień mi tam przynoszą te wszystkie rzeczy.
Tak. Tak, no.
Ale spokojnie, zostały dwie rzeczy tylko, jakby ja tutaj to skrócę, bo nie ma sensu.
Brnąć w to.
No to można...
Bagno.
Oj, no to jest ciekawy artykuł. Tak szybciutko na 8:30, żebyśmy zdążyli, byłoby fajnie, bo wtedy akurat rozbrzmiewają dzwony na pierwszą mszę Notre Dame, więc jakbyśmy mogli postać i posłuchać, to też artykuł wspomina, że byłoby miło, że warto, rzeczywiście, że warto.
A. No.
A szybciutko zaraz później lecimy, słuchajcie, na brzegi Sekwany, ale w okolicy dworca Austerlitz, bo tam podobno uprawia jogging Jean Dujardin, więc może się na niego natkniemy.
O, a on jest ciacho.
Może popatrzymy, jak biega.
Może pobiegniemy za nim?
No i słuchajcie, no i wciąż jest wcześnie, 9 rano, nie? Więc <laughs>
Ja czuję, Adam, że ty byś pobiegał sobie z Jean Dujardin.
Wzdłuż Sekwany?
No.
no.
No pewnie, kto by nie pobiegał.
No.
A później, po tym wszystkim, po tym męczącym poranku, wracamy do swojej 16. dzielnicy, do swojej rezydencji i idziemy spać.
Mhm.
I tak minął kolejny dzień
<laughs>
Kolejny poranek.
życia, kolejny poranek, kolejny dzień trudnego życia wysokiej klasy.
Ja bym się odnalazł w tym.
Tak?
Tak, no totalnie.
Te dzwony, te bezglutenowe gofry, <laughs> ta partyjka brydża.
Te dzwony, ten Calvados. <laughs>
Chirac 95 to jest totalnie to. Dobrze, to ja mam dla was taki prosty quiz. I też osoby, które nas słuchają, mogą wziąć w nim udział, mówiąc, co wam wydaje się bardziej paryskie. Poranek, w którym metro się spóźnia, czy poranek, w którym metro przyjeżdża, ale jest zbyt pełne, żeby wejść?
Dwa.
Dwa. Tu jest taka funkcja dopychaczy, zwłaszcza na Saint-Lazare w godzinach porannych. Obsługa metra dopycha ludzi, żeby się zmieścili.
To tak po japońsku bardzo. No, jesteśmy właśnie w tym takim japońskim, już wspomnieliśmy wcześniej, że tak
Tak.
Ale tylko tam się spotkałem, wiesz?
Paryż idzie w tę stronę.
Tylko tam się spotkałem z tymi dopychaczami.
Paryż czy Tokio?
Na innych stacjach nie widziałem.
No.
Opera też ma.
A, okej.
Ja się spotkałem w stacji Place de Clichy. Tak, a tam bardziej nie, oni dopychali, tylko uważali, żeby nie zapychali się ludzie, żeby nie wchodziło za dużo, bo z przyczyn bezpieczeństwa.
A, no.
Dobrze, kolejne pytanie, kolejny dylemat. Poranek z espresso, który pijesz jednym haustem, czy poranek z café crème, który popijasz przez pół godziny na tarasie?
Jeden.
Jeden. Jeden, jeden.
Jeden. Przy kontuarze szybko i
Espresso.
I lecimy dalej.
lecisz.
Okej.
Rzucasz drobne, kilka monet rzucasz u swojego ulubionego barmana i lecisz.
Przełyk poparzony i...
Dobrze. Poranek z maślanym croissantem, po którym masz masło na dłoni, czy poranek z pain au chocolat, po którym masz czekoladę na brodzie?
Ja mówię jeden.
Ani to, ani to. Prawdziwy paryski poranek jest po prostu z bagietką z masłem. Ewentualnie z odrobiną konfitury albo czekolady, ale
To jak masz czas, żeby jeść w domu. Najczęściej wybiegasz.
no.
No.
I tą kawę z tym haustem i potem łapiesz tego croissanta.
Ja bym wziął oba, ale to już widzicie, no.
A no, nie, no to już... To zapraszam na drugą stronę Sekwany, nie? Bo to już jest burżujstwo.
<laughs> Do hotelu Plaza, tam też mają bardzo ładne croissanty, takie.
I do tego Calvados.
<laughs>
Jego gorzki smak.
Chirac 95.
Ale ten Chirac 95 to po prostu mnie tak zaintrygował.
To będzie nasze hasło.
No.
Słuchajcie, ostatnie. Poranek z narzekaniem na pogodę, czy poranek z narzekaniem na politykę?
Pogodę.
Pogoda.
Pogodę.
Tak. <laughs> Bardzo paryskie narzekanie, nie?
Tak.
Na aurę.
To jest w ogóle taki small talk w Paryżu. A jest ostatni już, ostatni, ostatni, ostatni. Poranek, w którym zdążyłaś, zdążyłeś na wszystko i narzekasz? Czy poranek, w którym nie zdążyłeś na nic i też narzekasz?
Dwa.
Dwa, no.
<laughs> Bo tu bardzo powoli to wszystko się odbywa, więc właśnie tak jak ty użyłaś tego określenia, że się spieszy powoli, nie?
Tak.
Że w ogóle miasto wstaje powoli, to wszystko się tak toczy, tak się rozpoczyna bardzo długo, a terminy...
A terminy gonią, ale pomalutku.
Tak.
I zawsze później jest powód, żeby ponarzekać.
Pomalutku.
Tak. Właśnie to ja myślę, że to jest bardzo fajne i zdrowe w tym wszystkim, że możemy odgrywać to narzekanie i wszyscy wiedzą, że można by się tak naprawdę spiąć i zrobić to wszystko wcześniej, szybciej.
Ale po co?
Ale po co dokładnie, skoro można Chiraca 95 sobie strzelić.
No, o 9:00 i w brydżyka.
<laughs> A potem Jean Dujardin nam przebiega po prostu przed oczami.
A potem jest już czwartek, a w czwartek to już nie ma sensu wysyłać maili, bo zaraz będzie piątek, a w piątek...
W poniedziałek tak ich nikt nie odczyta, więc można do wtorku poczekać od razu.
Dokładnie. Więc pracuje się tylko i wyłącznie we wtorek, środę. To jest zdrowe.
No słuchajcie, no, badania nie kłamią. Jesteśmy zdrowi.
I Francuzi żyją dłużej niż inne narody.
Paryż nam służy. No.
Jedna z najstarszych osób na świecie jest francuską.
A, to tam miała 116 czy coś tam, nie?
To właśnie dzięki tym porankom.
No, ona wiedziała, co robi. No. Jest też taka w ogóle Charlotte Chopin, która jest nauczycielką jogi, francuska.
Wiem, widziałam o niej, ojejku, to jest taki piękny materiał.
Tak, ona ma ponad 100 lat już. No.
I ona w ogóle późno została joginką.
I nadal ćwiczy.
Tak.
I prowadzi zajęcia z jogi.
Tak.
No.
I te wszystkie panie i panowie, którzy do niej przychodzą, to przychodzą no jakby dla jogi oczywiście, ale przede wszystkim dla niej, bo ma taką dobrą energię, właśnie tę aurę.
No.
Nie no, wspaniale, w ogóle bardzo poruszający był ten materiał. Chyba ten sam widzieliśmy, nie?
Tak, i no też no Chopin to w końcu <laughs> zobowiązuje.
No. Nasza.
Nasza Polka.
Nasza.
No i można to połączyć. Słuchajcie, joga i w tle Chopin
O poranku.
Brzmi bardzo parysko, ale też polsko.
Tak.
i ten Calvados.
<laughs> Chirac 95.
Ja myślę, teraz wszyscy będą szukać tego, jak zrobić sobie tego Chiraca 95. Więc tym optymistycznym akcentem kończymy odcinek o poranku po parysku i prosimy Was o zostawienie nam 5 gwiazdek w aplikacji, z której słuchacie tego odcinka.
Jeśli chcecie mieć udane poranki.
Albo tego Chiraca 95.
Sprawdzimy za tydzień. O poranku.